Z tej strony Marta, kanał książkowy. Seria chyba komiksowa, ale nie pamiętam, bo nam się te serie już dawno temu rozjechały. Jesteśmy w pięknych okolicznościach przyrody, to znaczy ja, moja kamera, mój operator i mój pies w parku Andersa w Szczecinie. Polecamy piękne miejsce, trudno znaleźć wolną ławkę, ale się udało. I kolejna zaległość zdjęta z półki to Wolność albo śmierć, tom pierwszy autorstwa Herzyk, wydany przez Kulturę Gniewu. Opasłe tomiszcze, naprawdę wyczekiwane, tym bardziej, że zaliczyło falstart, to znaczy pierwsze wydanie wyszło z błędem drukarskim. Na szczęście wydawnictwo się szybko z tym uporało i możemy już się cieszyć tym utworem. Jeżeli chodzi o Wolność albo śmierć, jej pierwsze rozdziały powstały jako praca dyplomowa Herzyk. Herzyk jest absolwentką Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych. Herzyk to nazwisko, ale też pseudonim rysowniczki Aleksandry Herzyk właśnie, którą znam doskonale z krótkich form, z dużego zaangażowania społecznego. Ona jest zarówno feministką, jest zaangażowana w edukację ekologiczną, zwłaszcza poświęconą energii jądrowej, ale też miałam z nią do czynienia przy różnych takich projektach edukacyjnych, w których wykorzystywano komiks po prostu jako ilustrację do innych zagadnień, takich jak myślenie krytyczne czy umiejętność wyszukiwania informacji. Ogólnie jako osobę mocno zaangażowaną ją oceniam. W każdym razie trafiła do nas jej pełnometrażowa produkcja właśnie Wolność albo śmierć. Mamy wiek XVIII, czasy rewolucji francuskiej, czasy, które autorkę fascynują, prawdopodobnie dlatego po nie sięgnęła i poznajemy naszą główną bohaterkę Franciszkę. Franciszka miała pecha urodzić się w takiej, a nie innej rodzinie i jej losy tak się poukładały, że zamordowała człowieka, za co trafiła do więzienia. W tym więzieniu spędziła 5 długich lat. Więzienie ją wyniszczyło, wychudziło i pozbawiło ją całkowicie woli życia. Czekała tylko na to, aż umrze, albo jeżeli ją wykończy strażnik więzienny, który jej nie lubi, albo umrze na jakieś inne choroby. Ale tak się nie dzieje. Pewnego dnia trafia do niej elegancki mężczyzna i proponuje jej współpracę, proponuje, żeby była szpiegiem, szpieginią, szpieszką. Nie wiem, jaki powinien być feminatyw od tego. W każdym razie podejmuje się tej roli, nie ma nic do stracenia tak naprawdę, a ma ochotę jeszcze gdzieś tam zobaczyć nad sobą błękitne niebo. Bardzo dobrze jej zrobił spacer, na który ją zabrał zresztą mężczyzna, który przyszedł do niej z tą ofertą. Z więzienia trafia do Paryża, miejsca, w którym się urodziła, zanim trafiła do Wiednia i do Austrii, czyli wraca do Paryża i wplata się w szeregi ówczesnych ludu, tego ludu, który ma na celu obalenie niesprawiedliwej monarchii. To są czasy, kiedy to wszystko się dzieje. Ona się zaprzyjaźnia z kilkoma osobami, zwłaszcza z młodym mężczyzną, który się nazywa Gerard i który, wydaje mi się, robi na niej wrażenie swoją taką delikatnością i tym, że brzydzi się przemocą, przez co zresztą wielokrotnie wpada w problemy, bo jest zwolennikiem rewolucji, ale nie jest zwolennikiem mordowania i krwi. W każdym razie Herzyk podejmuje, nie Herzyk, <laughs> tak utożsamiłam całkowicie bohaterkę z jej autorką, zaraz zresztą powiem dlaczego. Franciszka podejmuje się opieki nad nim. Jej oczami poznajemy różne grupy zaangażowane w ten konflikt. Ona sama przez jakiś czas była wychowywana przez burżuazyjne małżeństwo, przez arystokrację, które zresztą traktowałem doskonale, ale poznaje punkt widzenia na tę sytuację z różnych grup społecznych, od różnych osób. Sama tak naprawdę pozostając osobą neutralną i to, co się dzieje w społeczeństwie, widzimy, po prostu odbija się w jej oczach. Jej jest nadal wszystko obojętne, ona cierpi na głęboką depresję, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli. Nie ma w ogóle chęci, woli życia. Jedyne, co ją gdzieś tam trzyma, to wydaje mi się przyjaźń z tym chłopakiem, o którym właśnie mówiłam. Parę słów o rysunku. Postaci są narysowane w sposób taki specyficzny, mocno wydłużone postaci, ostro zaznaczone rysy. Gdzieś spotkałam się z określeniem, że są to postacie drewniane. Mi się bardziej wydaje, jakby były takie poskładane z papieru, troszeczkę z origami, mocno gdzieś pościskanego tego papieru, stąd te ostre rysy twarzy. Sama główna bohaterka, zresztą widać, że wyszła z więzienia, to nie jest heroina piękna, zgrabna i powabna, to jest dziewczyna, która w pojedynku straciła oko, jest potwornie do granic wychudzona. Jej rysy twarzy są bardzo ostre, jak otwiera usta, niejednokrotnie widzimy, że ma również braki w uzębieniu, co nie oznacza, że jest też osobą brzydką, bo tutaj wydaje mi się, że kategoria brzydoty nie odnosi się do tego. Po prostu jest to takie surowe, ostre pokazywanie tego wszystkiego. Jeżeli chodzi o nie postaci, tylko o tło, tło jest wykorzystane jako pewne uzupełnienie. Zdarzają się kadry w ogóle bez tła. Ono się pojawia tylko na tyle, na ile jest potrzebne. Miejscami mamy zarysowany gdzieś bruk na ulicach Paryża, miejscami jakaś charakterystyczna budowla się pojawia, czy też jeżeli pojawia się obraz na ścianie, to widzimy na nim kilka barwnych plam bez wnikania w szczegóły, czyli tło jest tak naprawdę wtórne dla tego wszystkiego. Cały komiks się dzieje de facto na pierwszym planie. I z tym związany jest też troszeczkę układ kadrów. Te postaci często poza te kadry w ogóle nie są w kadrach, tak? Są w tej pustce między kadrami, która nie mam pojęcia, jak się nazywa.
Tyle jeżeli chodzi o wprowadzenie. Jest to historia naprawdę wciągająca od pierwszych stron. Jeżeli nie lubicie powieści historycznych, to się nie przejmujcie. Ja lubię powieści historyczne, ale na historii się w ogóle nie znam, ale ta moja ignorancja naprawdę nie jest tu potrzebna, bo to jest taka powieść typu płaszcza i szpady, gdzie akcja dzieje się bardzo szybko i naprawdę się z tymi postaciami jakoś łatwo zżywamy, utożsamiamy i śledzimy, co się będzie z nimi działo dalej. Tym bardziej mnie zdenerwował okrutny cliffhanger na zakończenie tej pozycji. Teraz na ciąg dalszy pewnie poczekamy kolejne 3 lata, patrząc na to, w jakim tempie się rysuje komiksy tej grubości właśnie. Tak mój piesek przyszedł się z nami wszystkimi przywitać. W każdym razie jednej rzeczy możecie się nie spodziewać z tego, z charakterystycznych dla powieści Płaszcza i Szpada, mianowicie nie spotkacie tutaj romansu jako takiego. Nasza główna bohaterka, jak już mówiłam, nie jest typową heroiną. Jest to osoba, wydaje mi się, aseksualna. Ona wyraźnie mówi kilkakrotnie, że nie jest zainteresowana ani relacjami z mężczyznami, ani z kobietami, a z tego co wiem, autorka komiksu zrobiła coming out jako osoba aseksualna, także asy dostały swoją reprezentację w komiksie, co bardzo cieszy taka różnorodność. Nie będę zdradzała oczywiście szczegółów fabuły, jak się potoczyły dalsze losy naszych bohaterów, sama nie wiem, przez ten nieszczęsny cliffhanger. W każdym razie komiks naprawdę serdecznie Wam polecam, jest to kawał dobrej lektury i myślę, że naprawdę powinien być dostrzeżony. Dobrego czytania, dobrego oglądania, dzięki i do zobaczenia.